Są gry, w których spędzamy tysiące godzin, są takie, przy których spędzamy 10 godzin i o nich zapominamy. Są też takie, które gramy ciągle, ale nie spędzamy przy nich wiele godzin, ponieważ mamy codziennie 15 sesji po 10 minut. Siemka wszystkim, jestem Królik, a to jest wideorecenzja gry HeroZero zrealizowana dla portalu mmorpg.net.pl. Gra HeroZero wali nas po twarzy humorem od pierwszych minut z grą. To absurdalna gra przeglądarkowa o superbohaterach, których zadaniami są na przykład pokonanie w bijatyce małolata, czy podesłanie wirusa komputerowego osobie, która zbyt długo siedzi na komputerze. Zresztą sam tytuł może świadczyć o tym, jaki humor tutaj jest zawarty. Nasz bohater rozwija się jak w większości gier MMORPG, tym razem mamy współczynniki siły odpowiadającej za obrażenia, kondycja odpowiadającej za wytrzymanie obrażeń zadanych przez przeciwników, inteligencja zwiększa obrażenia krytyczne, a intuicja pomaga unikać obrażeń w walce. Proste, ale więcej nie potrzeba na dobrą sprawę. Mamy oczywiście levele, których zdobycie otwiera nam bramy do nowych miast czy zadań. Mamy także ekwipunek, dzięki niemu nasz bohater wygląda odlotowo w pelerynie i z dezodorantem pod pachą. Misje, jak już wcześniej wspomniałem, są też owiane specyficznym humorem. Każda misja wykonuje się praktycznie sama, po jakimś czasie oczywiście niektóre wymagają, żebyśmy pokonali kogoś, ale jeśli mamy duży level i w miarę dobre przedmioty, to bez problemu dajemy radę. Jest także energia, która się po jakimś czasie kończy. Jeśli się ona skończy, musimy ją przedłużyć albo za oponki, czyli walutę za mikropłatności, albo poczekać na regenerację. Ale jest jej tyle, że jeśli gramy normalnie, a nie siedzimy po 10 godzin dziennie przy tej produkcji, to spokojnie nam tej energii będzie starczać. W lumpeksie możemy zakupić nowe przedmioty dla naszego bohatera. Jakiś czas temu wprowadzono tutaj opcję, gdzie nie musimy kupować przedmiotów za oponki, ale za realne pieniądze. Dzięki nim możemy upodobnić się do bohaterów z licencjonowanych produkcji, np. Ghostbusters, Faceci w czerni czy Zorro. Zakupimy tutaj oczywiście przedmioty normalnie za pieniądze, czyli złoto, ale mamy codziennie możliwość wybrania z 9 produktów. Jeśli chcemy dostać nową dostawę, musimy zapłacić oponkami. Możemy także zmienić wygląd przedmiotu oraz jego statystyki dzięki krawcowej oraz pralni. Czy ktoś wierzył, że taka gra jak HeroZero nie będzie miała PvP? Atakujemy bohaterów i zdobywamy honor, który pomaga nam się wspiąć wysoko w rankingu. Tutaj też mamy coś na wzór energii, atakując 5 graczy wykorzystujemy całą energię i musimy czekać na jej regenerację bądź zapłacić. Walki pokazują, że jeśli ktoś dobrze prowadzi postać, to zleje każdego.
Nic nie cieszy bardziej jak wygrana z postacią wyższą o 20 leveli. Jedną z rzeczy, która mi się bardzo podoba w tej grze oraz w grach browserowych ogólnie, to nagrody za osiągnięcia. Tutaj nazywa się to bohaterskie czyny i dostajemy nagrody za każdy z nich. Jest ich masa. Dostajemy nagrody za zdobycie iluś honoru, wygraniu 10 walk pod rząd, czy zakupieniu 3 przedmiotów w ciągu dnia. Zadania są przeróżne i dość ciekawe. Jeśli ktoś się wciągnie w grę tak bardzo, że myśli o niej nawet w nocy, może puścić przez ten czas pracę. Praca to czas od godziny do 24 godzin, przez który bohater będzie zdobywał pieniądze, wygłaszając przemowę albo naprawiając samochody. Nagrody nie są duże, ale przez ten czas, kiedy śpimy, warto, żeby nasz bohater zdobywał chociaż te marne grosze. Na siłownię pójdziemy, kiedy będziemy chcieli rozwinąć statystyki naszego bohatera, nie wydając ani jednego złota na ten cel. Czekamy tutaj 5 minut i robimy parę takich powtórzeń, a nasz bohater dostaje zwiększoną statystykę. Jeśli ktoś gra tylko PvP i chce się ciągle rozwijać, to bardzo dobry pomysł. Są także zadania nadzwyczajne, które są trudne i po których przejściu możemy zrobić je jeszcze raz, ale w trybie specjalnym. Są trudne, ale dają dużo expa i dobre nagrody. Jeśli już spraliśmy wszystkich graczy w Polsce, warto zajrzeć do klanów. Drużyn to miejsce, gdzie możemy się pojedynkować z innymi graczami i piąć się w rankingu drużyn. Walki wyglądają w ten sposób, że walczy każdy z członków, zaczyna najsłabszy, a kończy najmocniejszy. Nawet nie wiecie, jaką radochę sprawia, będąc ostatni, jak eliminujesz trzech przeciwników wrogiej drużyny i wygrywasz? Drużyna jest przeszczęśliwa, a ty zostajesz jej bohaterem. Myślę, że już wiecie, czego możecie się spodziewać po bohaterach, ale ile musicie na nią wydać pieniędzy, spytacie, a ja wam odpowiem. Ale dodam jeszcze, że oponki można zdobywać na wiele sposobów. Kiedy przestaniemy przez jakiś czas grać, twórcy dają nam na zachętę oponki. Albo kiedy wykonamy jakieś zadanie specjalne, czy zdobędziemy osiągnięcie, też dostajemy oponki. Oponki leją się z nas z każdej strony. Ale ile one kosztują, jeśli nie mamy już jak ich zdobyć? 30 oponek kosztuje 10 zł. A na przykład taki zmysł bohatera, który pozwala na wybór nagród po misji, kosztuje dwie oponki. Tak więc w przybliżeniu jeden zmysł bohatera kosztowałby 66 groszy. Czy to dużo? Myślę, że nie, tym bardziej, że tych oponek ma się ciągle sporo. Pochwalam taki model i chcę widzieć więcej gier z takim modelem. Tak więc widzicie, to całe HeroZero. Nic dodać, nic ująć, dobra gra, którą można pograć i się świetnie bawić. Myślę, że to dobra gra nawet dla osób troszkę starszych, ponieważ łatwo ją pojąć i można się fajnie bawić. Powiedzmy sobie jednak, jakie są plusy i minusy tej produkcji. Plusami: gameplay, mikropłatności, które kupujemy tak naprawdę kiedy chcemy, a nie musimy, walki PvP, rozwój bohatera i humor.
Minusami. W tej grze ciągle na coś się czeka. Jeśli ktoś szasta na lewo i prawo oponkami, to potem ciężko się gra bez tej waluty. Młoda społeczność. Bardzo często można spotkać dzieci lat 8, które piszą do ciebie łamaną polszczyzną. A teraz oceny. Grafika. Co tu dużo mówić, dam 7 na 10, bo myślę, że jest dobrze, ale niektóre animacje wyglądają fajnie, a niektóre kiczowato i w ogóle nie pasują do całokształtu. Muzyka. Gra nie ma muzyki, ale klikanie jest całkiem przyjemne i odgłosy walki też są miłe dla ucha. 9 na 10. Gameplay 7 na 10. Ocena łączna 7,5 na 10. Naprawdę warto zagrać, jeśli lubicie gry browserowe. Dziękuję Wam za obejrzenie tej wideorecenzji i zapraszam Was na mmorpg.net.pl po więcej newsów ze świata gier MMORPG i MOBA.